Siemano, witajcie na kanale tokarskim, z tej strony Adi. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak dorobiłem sobie pomoc warsztatową, którą nazwałem sprawdzianem do gwintów e, oraz pokażę Wam obróbkę, czyli to, co najbardziej lubicie. Także zapraszam do oglądania. Siema! Na początku chciałem Wam się pochwalić naszymi nowy, nowymi nabytkami, e, nowymi bluzami. E, zobaczcie, e, fajna bluza, kurczę, e, projekt tam trochę zszedł, żeby to fajnie wyglądało. Napis Precision, logo na, na dole naszej narzędziowni. W środku macie tych napisów M-kody, G-kody, także taka, można powiedzieć, warsztatowa bluza. Wygodna, sto procent bawełna, jaram się, jakbym miał dostać podwyżkę. Kto wie, może dostanę. Wiecie, o co chodzi. <laughs> No i co, e, musiałbym zacząć e, od tego, co dzisiaj mamy do obróbki. E, pokażę Wam w kamie model. E, mamy taką, e, taką prostą rzecz, e, taki pierścień, e, w środku gwint M czterdzieści osiem razy półtora, drobnozwojny. I co? Prosta rzecz, e, szerokość, e, szerokość detalu, czy tam wysokość e, trzynaście milimetrów, także dość smukły. E, tak, tolerancje dyszkowe, więc nic specjalnego. Yy, problem miałem z tym, że yy, nie mam sprawdzianu pod ten gwint M czterdzieści osiem razy półtora. Musiałem sobie sam dorobić. Yy, wyszło to fajnie. Yy, zaraz Wam oczywiście też opowiem, yy, jak, jak to zrobiłem, na, na co mierzyłem. Także zdradzę Wam takie małe tajniki. Jest filmik u Kacpra Dureckiego na kanale właśnie, jak to robiłem. Eee, no i co? I pokażę Wam, jak to wychodzi. Zobaczcie, tutaj macie już detale. Pierwsza strona gotowa. Materiał S trzysta pięćdziesiąt pięć, czyli gównolit. Powierzchnia bardzo zadowalająca jak na ten materiał. Także jaram się jak pochodnia, jak, jak to się mówi. Eee, I co? Za chwilę się widzimy, pokażę Wam, e, jak dorobiłem sobie sprawdzian. E, I będziemy, i pokażę Wam później obróbkę, także zobaczycie, jak to wszystko wyglądało. Pierwszą obróbkę Wam pokażę w kamie, całą strategię, dlaczego tak, tak robię, a nie inaczej. No i później oczywiście zobaczycie wideo z maszyny. Także siema. Jesteśmy z powrotem, jest z nami oczywiście Patryk Zadymiarz.
Siemanko, pozdrawiam.
Siemano Patryk. Patryk dzisiaj będzie mi tutaj pomagał w kwestii operatora, gdyż nie mam czteru rąk i mi pomoże. Dobra Patryk, przytrzymasz kamerę?
Jasne.
Dobra, i lecimy z tematem. Słuchajcie, e, jeśli chodzi o nacięcie gwintu, e, to korzystam z e, albo z podręcznika tokarza e, Dudika, albo e, ze strony obliczenia kropka icad kropka p l. E, I żeby poznać e, średnicę, e, zarys, e, jakby nie zarys może, ale tolerancję minimalną, maksymalną gwintu, e, e, średnicy podziałowej, czy też średnicy zewnętrznej wałka, korzystam z, z tej strony. I tutaj mam na przykład napisane wtedy, e, gdy średnica minimalna średnicy zewnętrznej to jest czterdzieści siedem, siedem, e, czterdzieści siedem siedemdziesiąt trzy, e, średnica maksymalna wałka czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt sześć osiem. Tak samo mamy podziałową, średnica, czyli ta średnica D dwa, minimalna podziałowa czterdzieści sześć osiemdziesiąt trzy, maksymalna czterdzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć cztery. Ja już nacinając taką moją pomoc warsztatową, starałem się, żeby zachować te maksymalne wartości, czyli średnica wałka coś w okolicach czterdzieści osiem, czterdzieści osiem. Tu mamy podane, tak jak mówiłem, czterdzieści siedem dziewięćdziesiąt sześć, czterdzieści sześć i osiem mikronów. Ja tą średnicę zrobiłem trzy, trzy setki większą jeszcze, żeby mieć pewność, że ten sprawdzian będzie pasował. No i średnicę podziałową tak samo zrobiłem w górnej, w górnej to, tolerancji. Tutaj oczywiście zaznaczyłem sobie, że e, sprawdzian chciałbym mieć w, w tolerancji sześć G, czyli zazwyczaj w sześć G są robione gwintowniki czy tam e, narzynki. Ok, pokażę Wam może na początku, e, początku jak ustawić e, mikromierz do gwintów, który się posługiwałem, żeby to zmierzyć. Tu mamy taką wersję e, Bieda Edition, a tu mamy taką wersję już lepszą. Obydwa zestawy kupiłem jeszcze przed otworzeniem firmy. Wiedziałem, że będą one mi potrzebne, bo sprawdziany dość są drogie, a dos-, e, moim zdaniem dość znam się na tym, żebym mógł sobie poradzić z wytoczeniem jakiegoś tam gwintu, który potrzebuję. Czemu Bieda Edition? Gdyż to jest jakiś stary, nawet nie wiem jaka to jest firma. E, mikromierz do gwintów, nawet jakiś ze Stanów chyba albo coś. To jest między, tutaj zmierzymy e, średnicę podziałowe gwintu między dwadzieścia pięć a pięćdziesiąt. Tu mam tutaj trochę większy. Bieda Edition dlatego, gdyż nie ma tutaj e, sprzęgiełka. E, w tym modelu już mamy. No niestety e, ten mi się dzisiaj nie przyda. Także pokażę Wam e, na tej zasa-, na, na tym, jaka zasada jest ustawienia e, mikrometru e, do gwintów. Przede wszystkim e, Zaczynając, mamy tutaj różnorakie, tak jak widzicie. Patryk, możesz tutaj przybliżyć e, końcówki. E, końcówki stożkowe i jakby z zarysem gwintów. Tu mamy, góra jest dla gwintów metrycznych, mamy podziałki między zero przecinek cztery skoku a zero przecinek sześć, zero przecinek sześć skok a jeden, jeden przecinek siedemdziesiąt pięć i tak dalej, i tak dalej. I tutaj na dole mamy do gwintów calowych. My tutaj oczywiście dzisiaj robimy gwint sprawdzian, pomoc warsztatową, żeby nikt się też nie obraził. Jak wiecie, sprawdziany są ulep-, hartowane, później są szlifowane i na końcu mierzone na maszynie pomiarowej poprzez wałeczki. Także to mo-, może nie jest, to nie jest prawidłowa metoda do wykonywa-, do wykonywania tak zwanych prawdziwych takich sprawdzianów. E, tylko to ma być moja pomoc. E, także tak. Mamy z jednej strony oczywiście e, kowadełko i mamy e, wrzeciono. Tutaj chyba to się nazywa kołąb, jak dobrze pamiętam. A na razie sobie wyciągnę na potrzeby filmiku. Mamy takie końcówki, właśnie jedna jest stożkowa, druga jest jakby z zarysem gwintu. Czekaj, muszę sobie wyciągnąć. Wybieramy sobie, który zakres chcemy. Ja tutaj mam zakres od jeden do jeden siedemdziesiąt, jeden siedemdziesiąt pięć skok. Zakładam jedną końcówkę tutaj w kowadełko z tą za, za... O kurde.
Znowu kłopoty Najmana.
Co jest?
<laughs>
Jest tak małe, że... No, muszę to przeczyścić sobie. Ok. Końcówkę z tym zarysem wkładam sobie do kowadełka. Wciskam do, do końca. Drugą końcówkę z tym stożkiem na sześćdziesiąt stopni wkładam tutaj we wrzeciono. Ok, i mamy. Do tego mamy również, powinniśmy mieć w zestawie dwa takie wałeczki pomiarowe. Jeden pięćdziesiąt pięć stopni, czyli do gwintów calowych, drugi sześćdziesiąt stopni do gwintów metrycznych. I na każdym z nich mamy napisany wymiar. Tutaj mamy, pewnie nie będzie widać, wymiar dwadzieścia pięć milimetrów. Wkładamy sobie ten wałeczek między kowadełka a wrzeciono. Skręcamy sobie do tego wymiaru plus minus, który chcemy. Między kowadełkiem a wrzecionem powinien, powinien być wymiar dwadzieścia pięć, tak jak na, na wałeczku pomiarowym. Ja już mam ustawione, więc pewnie ten wymiar będzie. Trzeba pamiętać przy tym, przy tym mikromierzu Bieda Edition, że nie możemy go przeciągać, gdyż on nie ma sprzęgiełka, więc delikatnie tutaj trzeba to wszystko dociągać. Hmm.
Obkręcamy, odpoczujemy lekki opór, czyli jest kowadełko jakby, kowadełko wrzecione jest w dobrej pozycji i mamy wymiar dwadzieścia pięć na zero mam ustawione. Czyli mamy jakby tutaj nasz mikromierz ustawiony. Wyciągamy sobie nasz wałeczek pomiarowy. Jeśli wymiar, jeśli wymiar nie będzie osiągnięty na zero, poprzez te dwa zaciski regulujemy sobie długość, długość kowadełka, czy ma być bardziej wysunięte, czy, czy też nie. Wtedy uzyskamy, jeśli kręcąc albo w jedną stronę, ten wykręcamy na przykład, a ten dokręcamy, wtedy kowadełko nam się chowa, jak ten popuścimy, a ten dokręcimy, to wtedy nam jedzie bliżej jakby wrzeciona. I, w tym, i wtedy możemy wyregulować, żeby tutaj ładnie na mikromierze było na zero. <clears throat> Ok, i tak to takimi słowami wstępu. E, tak to wygląda. Oczywiście tutaj już mam sprawdzian dorobiony, już nie będę go drugi raz dorabiał. E, sprawdzian robiłem w ten sposób, że e, sobie zabieliłem czoło. E, akurat to powierzchnia jest e, tragiczna. Lutkę miałem e, zdartą, to jest nieważne. E, zmie-, e, przeto-, przetoczyłem sobie na długość trzydzieści milimetrów w górę, oczywiście z fazą. Zmierzyłem sobie, e, e, toczyłem tak długo, aż osiągnę wymiar, który chciałem. Czyli tak jak Patryk możesz tutaj pokazać, wymiar mamy zrobiony na zero, czterdzieści osiem, no i czterdzieści osiem równo.
Mhm. Sprawdzamy, podejdziemy. Mam nadzieję, że widać.
Tak jak mówiłem, robiłem to w górnej tolerancji, nawet tutaj jest trochę za wysoko, o trzy setki, ale dla pewności wolałem tak zrobić. No i oczywiście mikrometr tu mam ustawiony, średnicę podziałową też robiłem w górnej tolerancji. Tolerancję maksym-, maksymalną mamy, tak jak mówiłem, czterdzieści siedem przecinek zero dwadzieścia sześć. Ja chyba też tutaj zrobiłem nawet trzy setki większą, żeby mieć pewność. Mierzymy sobie, już sobie ustawimy plus minus, powiedzmy czterdzieści osiem na mikro, e, mikrometrze. Ok, tutaj to schodzi, ale dobra. Musimy pamiętać, żeby dobrze trafić tutaj w zwój. Zazwyczaj sobie to markerem na maszynie ustawiam. Ok, sobie idziemy. O, przejeżdżając sobie, bujając ten mikrometr, delikatnie dodajemy, aż nam stanie, że tak powiem. Ok.
Oj, czekaj. Jeszcze. To pro, pro...
No to jest ten minus, że nie ma sprzęgiełka, nie?
No tak, ale to też jest wtedy drobnozwojny, yy, drobnozwojny gwint i ciężko to dobrze trafić. Ok, mamy wymiar czterdzieści siedem, no i dwie setki, tak powiedzmy. Czyli tam sześć mikronów, siedem, osiem może, e, plus minus. Jeszcze jesteśmy poniżej tej średnicy maksymalnej, e, nominalnej. E, także tak to wygląda. E, sprawdzian, tak jak mówiłem, e, moja pomoc nacięta w górnej tolerancji, średnica zewnętrzna w górnej tolerancji zrobiona, średnica podziałowa tak samo w górnej, no brakuje powiedzmy tam pięciu mikronów do tej e, najwyższej. No i e, nacinając tutaj ten, e, nacinając ten detal oto, tak jak widzicie, wkręcając go e, w nasz sprawdzian, zostawiałem tak jakoś na sprawdzianie, jakoś tak gdzieś na oko, maksymalnie dychę jeszcze luzu. E, co prawda tutaj, e, tak jak klient powiedział, ten e, pierścień ma się wkręcać, nie ma być e, za ciasno. Wiadomo, dodatkowo jeszcze dochodzą jakieś paprochy, coś, różnie to później wygląda. Także lepiej tą dychę więcej naciąć. Także tak to wygląda, to jest pierwsza strona, a my widzimy się za chwilę. Ok, pokażę Wam symulację w, w kamie, jak to wygląda na początku, żebyście widzieli wszystko. Detal obrabiam oczywiście na chłodziwo, materiał S trzy pięć pięć, jak wcześniej mówiłem. Dla Was będę jedną tą sztukę robił bez chłodziwa. Nie wiem, jak tam materiał się zachowa, bo to plastelina jest przecież, więc zobaczymy. No i tak, na początku planowanko, płytka D N M G. Oczywiście możecie się zaraz w komentarzach tutaj, możecie napisać w komentarzach, że czemu D N M G nie lepiej jakimś powiedzmy do planowania typu C N M G, W N M G albo taki nóż, który może wziąć więcej niż tam jeden milimetr. Powiem Wam tak, no mam na głowicy zamontowane mm, tak narzędzia, że nóż W N M G mam tutaj zaraz zawiertłem i by była kolizja, gdyż działam blisko uchwytu. A stwierdziłem, że nie ma sensu całej głowicy znowu przemontować do tam pięćdziesięciu sztuk. Jak to dość szybko idzie, planowanie nie ma dużo, jest to około chyba trzy przejścia są. Zobaczycie na, na odcinku. E, także ok. E, później e, obrabiam średnicę zewnętrzną, tłoczę e, e, do wrzeciona. E, później wiercę wiertłem F I czterdzieści pięć widią. E, później wy, robię, e, wytaczam e, zgrubnie i wykończeniowo e, wytaczakiem na płytki D C M T dwudziestką piątką. E, później wykańczam to e, z góry na dół z zabieleniem od razu czoła, bo zostawiam wcześniej dwie dychy zapasu.
Nożem z płytką V C M T. Akurat mam takie na testy, chciałem sprawdzić, jak to działa, jak sobie radzi. Na razie jestem zadowolony, zobaczymy co dalej. No i na końcu gwintowanko. Tak tu w symulacji, w symulacji możecie zobaczyć. Odjazdy oczywiście mam trochę zedytowane. Aj. W ten sposób. Jak od nowa sobie puścimy. Tak to będzie wyglądać. Planowanko, tak jak mówiłem. Kilka przejść, bo różne detale są, różnie detale są ucinane. Jedne mają więcej dodatku, drugie mniej. Zewnętrznie zgrubnie, wiercenie, wytaczanie. No i tutaj wykończenie z góry na dół. Dlaczego z góry na dół? Gdyż nie chciało mi się bawić w jakieś dodatkowe cykle. Chciałbym, żeby powierzchnia tutaj na czole była ładna, a akurat tym nożem musiałbym tutaj chyba wybrać też z płytką V C M T, ale jakiś wykańczak typu sto siedem i pół, żeby sobie jechać od tej strony. Nie chciało mi się go montować, na szybko zjechałem z góra, od góry na dół z planowaniem tutaj czoła. No i na końcu e, gwintowanko. Pyk, podjeżdża nóż, gwintowanie na pięć przejazdów. E, strategia, możecie zobaczyć sobie, jaką obrałem, to e, sek-, sekwencja tutaj w kamie się nazywa e, toczenie bokiem, pięć przejazdów, e, ilość przejść wykańczających dwa. Także tak to wygląda. E, co do samego mocowania detalu, mam tutaj wyci-, wyciągnięte, w sensie założyłem szczęki miękkie. Notabene tutaj są bardzo, mam duży sentyment do tych szczęk, gdyż są to moje pierwsze szczęki na tej maszynie i jeszcze na dodatek pierwsze, one były jako pierwsze przetaczane. Także duży sentyment, <laughs> duży sentyment, odległość od czoła szczęk pięć i pół milimetra. Co prawda nie jest to średnica taka, która powinna być, bo tutaj chyba szczęki są zatoczone na średnicę coś około sto dwadzieścia. Ja chwytam talarek, w sensie półfabrykat, który mam przygotowany przez Patryka, e, za średnicę dziewięćdziesiąt dwa, także trzymanie nie jest pewne. E, ciśnienie bar na uchwycie mam tutaj osiem, e, także tak to wygląda. E, następnie jak będę obrabiał drugą stronę, bo nie zdążę wam już tego pokazać dzisiaj, bo jest to mój ostatni dzień w pracy w tym tygodniu. W poniedziałek jedziemy, mamy wyjazd służbowy, we wtorek widzimy się z wami w Kielcach. Nie zdążę chyba tej drugiej strony zrobić i wam pokazać. Chwytam za pięć i pół milimetra, obtaczam całą tą stronę, później następne mocowanie będę chwytał tutaj za ten kołnierz, zatoczysz sobie już wtedy szczęki pod tą średnicę, żeby za bardzo jaja nie zrobić.
No i co? No i detal będzie gotowy. Później mam już następne tuleje tutaj z rur do robienia. Później materiał ice i także sporo tej roboty jest. No i co? Eee, wszystko chyba przekazałem co, wam, co to chciałem, to co chciałem. Eee, w przyszłych filmikach możecie się spodziewać. Na pewno dwa przyszłe filmiki będą o e, pomiarówce. Chciałbym na to poświęcić dwa e, odcinki, a e, po tych dwóch odcinkach e, na pewno was tak długo wyczekiwany, wy, wy, wyczekiwany odcinek na temat przetaczania szczęk miękkich. Bardzo osób, bardzo dużo osób na, na ten temat do mnie pisało, także na pewno taki odcinek będzie właśnie po tych dwóch e, następnych, także czekajcie. A my co? My lecimy z obróbką, pokażę wam e, jak to jest tutaj zrobione w D W J. Program można jeszcze trochę zoptymalizować, e, ale za mało jest sztuk, żebym ja się jeszcze e, w to bawił. E, no i co? Wszystkie parametry będziecie mieli podane oczywiście e, przy obróbce. No i my widzimy się na zakończeniu. Pozdro!
Ok, my jesteśmy już po obróbce. Z tego miejsca chciałbym podziękować panu Adam, Adamowi, który nauczył mnie dorabiać sobie taki sprawdzian. I co? Ja chciałbym was zaprosić już na następne odcinki. Na pewno będzie ich dużo. Tak wiecie, wjeżdża tokarka konwencjonalna, także na pewno też z niej będą filmiki w przyszłości C L X. Zapraszam was na media, wszystkie nasze tutaj społecz-, społecznościowe. Zapraszam was na d w j kropka c n c, na TikToku, na D W J C N C, na Instagramie, D W J Narzedziownia C N C <clears throat> na Facebooku. Zapraszam was na YouTube Kacper Durecki D W J. Zapraszam was oczywiście na grupę na Facebooku C N C dwa zero. Zapraszam was do polajkowania tego filmiku, do subskrybowania kanału. Na pewno dużo wartości będzie. E, powiedzcie, jak wam się, po-, powiedzcie w komentarzu, e, jak wam się podoba nasza nowa bluza. E, jak, jeśli macie jeś-, jakieś pytania odnośnie tego odcinka, zapraszam do komentowania. I co? Widzimy się później. Pozdro!